Elo ziomeczki, dziś nagrywam challenge na pięć subskrypcji. Tabasco. Tabasco challenge. Jedna łyżeczka, boję się. Bo ostatnio... O kurde. <laughs> Bo ostatnio robiłem na sucharach taki po prostu challenge, nie nagrywałem go i tam zaśmiałem się i Yoshi mówił, że osiem kropelek to było przesrane. Co dopiero będzie z łyżeczką. Nalewamy bez dłuższego gadania, żeby nie było tabasco. Napis tabasco jest. Ostre to jest, naprawdę. I teraz zrobiłem, że jak teraz będzie dziesięć łapek w górę, to robię dwie łyżeczki. Żeby nie było, nalewam. Kapło mi na podłogę. Adrian nie będzie zły. Ej, całe łyżeczki nie wytrzymam. Nie mamy mleka na podorędziu. Dobra, bo się będzie zacz- wylewać. Postawiam, żeby nie było. Lecimy, ziomeczki. Mam tutaj fajnego operatora, który mnie nagrywa i się boję. Dobra. Trzy, dwa, jeden. <laughs> O Jezu. Popijam Pepsi. Będzie jeszcze gorzej. O! Jeszcze mnie trochę piecze, ale wytrzymam. I to by było na tyle. Jak będzie dziesięć łapek, robię dwie łyżeczki, co będzie takim challenge'em, że już nie mogę. Więc pa!